Witamy franczyzobiorców Żaby. Dziś pokażemy Państwu, jak w prosty i intuicyjny sposób złożyć zamówienie w aplikacji FrogiExpress. Zanim złożymy zamówienie, opowiem Państwu, czym tak naprawdę jest FrogiExpress oraz jak można go łatwo konfigurować. FrogiExpress to łatwa w obsłudze aplikacja, która automatycznie przygotowuje zamówienie w sposób całkowicie przejrzysty i bez ukrytych działań. Ostateczna decyzja zawsze należy do Państwa. To Państwo zatwierdzają zamówienie i wysyłają je do centrali. Zanim jednak przystąpią Państwo do korzystania z aplikacji, warto poznać kilka podstawowych informacji, które pozwolą zrozumieć, jak działa FrogiExpress. Aplikacja analizuje stan magazynowy oraz dane sprzedażowe i na tej podstawie sama dobiera ilość produktów do zamówienia. Jej celem jest ograniczenie strat i jak najlepsze wykorzystanie dostępnej przestrzeni magazynowej. Dodatkowo mogą Państwo zablokować produkty, których nie chcecie zamawiać, na przykład te z krótkim terminem przydatności lub takie, na które nie ma zapotrzebowania. FrogiExpress umożliwia również stworzenie własnych list produktów, które chcecie mieć Państwo pod szczególną kontrolą. Aplikacja dba także o to, aby produkty promocyjne były zawsze obecne w magazynie. I najważniejsze, aplikacja nigdy nie wysyła zamówienia bez Państwa wiedzy. Wszystko widać na ekranie, a zatwierdzenie zamówienia odbywa się wyłącznie przez Państwa w aplikacji CyberStore. Przejdźmy zatem do samej aplikacji. Po uruchomieniu FrogiExpress w zakładce Zamówienie uzupełniamy dane takie jak numer sklepu, a także adres e-mail, który jest powiązany z kontem. Informacje te służą do logowania się do CyberStore, są one także powiązane z wykupioną licencją. FrogiExpress pozwala obsługiwać wiele sklepów i zapamiętuje profile użytkownika. Dla bezpieczeństwa hasło zawsze wpisują Państwo przy logowaniu do CyberStore. W zakładce Zamówienie znajdują się także trzy opcje. Po pierwsze, zamówienia weekendowe. Zaznaczenie tej opcji sprawi, że program uwzględni wartość z pola Wprowadź ilość na weekend z zakładki Moje produkty. Po drugie, zamów tylko planogramowe, gdzie FrogiExpress złoży zamówienie tylko na produkty oznaczone jako planogramowe. Trzecia opcja to wyzeruj lody. Program automatycznie wyzeruje wszystkie produkty oznaczone jako lody. Przejdźmy do kolejnej zakładki. Zakładka Promocje. W tej zakładce mogą Państwo wskazać produkty promocyjne, które powinny być zawsze dostępne w sklepie. Dzięki temu nie zostaną one pominięte podczas składania zamówienia. Produkty te zaciągają się z systemu Żabki automatycznie po pierwszym udanym logowaniu do systemu CyberStore za pomocą FrogiExpress. Dzięki temu nigdy nie przegapicie Państwo promocji. Ich wartość domyślna to minimalna wartość audytowa.
Proste, prawda? Można tu określić parametry takie jak indeks produktu. Jest to oczywiście numer produktu z katalogu Cyberstore. Mamy także wartość, wprowadź ilość w tygodniu. Frogi porówna ją ze stanem faktycznym na magazynie i zamówi odpowiednią ilość. Kolejne pole to wprowadź ilość na weekend. Ta opcja działa tylko po zaznaczeniu opcji zamówienia weekendowe. I ostatnie pole, czyli wprowadź nazwę produktu. To dowolna nazwa, która pomoże Państwu łatwiej rozpoznać dany produkt. Może to być również nazwa potoczna. Warto tu jeszcze wspomnieć o tym, że produkty promocje mają zawsze priorytet przed moje produkty i zablokowane. Jak to działa? Już wyjaśniam. Jeśli posiadacie Państwo produkt w zakładce Moje produkty, to system i tak weźmie pod uwagę tylko wartość tego produktu z zakładki Promocje. Jako że jest to najważniejsza zakładka i ma priorytet przed wszystkimi. To samo tyczy się produktów z zakładki zablokowane, jeśli ten sam produkt jest w promocjach i zablokowanych, system pominie zablokowane. Można dowolnie edytować zaciągnięte z systemu żabki pozycje i zmieniać ich wartości minimalne. Przechodzimy zatem do kolejnej zakładki. Zakładka Moje produkty. Służy do kontrolowania konkretnych produktów, które chcecie Państwo nadzorować osobiście, tym samym ograniczając wpływ algorytmu Frogi. Można tu ustawić te same parametry co w zakładce Promocje, a także zaznaczyć, czy produkt ma być aktywny. Jeśli zdecydują się Państwo tymczasowo przestać kontrolować dany produkt, wystarczy oznaczyć go jako nieaktywny. Zostanie on wtedy wyszarzony na liście, a FrogiExpress sam zadba o jego wartość w zamówieniu. Idziemy dalej. Mamy tu zakładkę Zablokowane. Tutaj definiują Państwo produkty, których FrogiExpress nie powinien zamawiać. Produkty te zostaną automatycznie wyzerowane w zamówieniu. W tej zakładce należy podać parametry takie jak indeks produktu z katalogu Cyberstore oraz nazwę produktu. Jest to dowolna nazwa ułatwiająca identyfikację. Może to być na przykład nazwa potoczna. Ostatnia zakładka to zakładka Ustawienia. W tej sekcji można określić dodatkowe parametry zamówień. Skupmy się tutaj tylko na dwóch parametrach. A więc minimalny poziom win oraz minimalny poziom papierosów. Tutaj określają Państwo minimalną ilość win, przy której FrogiExpress wkroczy do akcji. Aplikacja sprawdzi stan magazynowy każdego produktu oznaczonego jako wino i jeśli jego stan będzie mniejszy lub równy podanej wartości minimalnej, to wówczas zamówi dostępne w Cyberstore minimum zamówieniowe. I drugi parametr, o którym wspomniałem, czyli minimalny poziom papierosów. Analogicznie, Frogi zadba o to, by w sklepie nie zabrakło papierosów, zgodnie z ustalonym minimum. I to już wszystko, na co należy zwrócić uwagę przy konfigurowaniu FrogiExpress. Oczywiście na początku należy poświęcić chwilę na ustawienie wszystkich parametrów zgodnie z Państwa zapotrzebowaniem, by potem cieszyć się z zautomatyzowanego procesu przygotowania zamówienia.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na stronę www.efrogi.pl, gdzie mogą Państwo pobrać program i przetestować go całkowicie za darmo przez pierwszy miesiąc.